Dziś system finansowania służby zdrowia polega na tym, że z przeciętnego wynagrodzenia każdego z nas jest odprowadzonych do Warszawy około 9% składki. To jest ponad 300 zł. Rządzący mówią, aby usprawnić ten system, aby wzmocnić go, aby zlikwidować te problemy, na przykład kolejki, dołóżmy jeszcze 3%, to jest kolejne 100 zł. Ale mało kto wie, że do szpitala, w którym my się leczymy, wpłaca Narodowy Fundusz Zdrowia z tych pieniędzy około 30-40 zł. Polska Partia Pracy Sierpień 80 mówi: wprowadźmy podatek lokalny. 10 zł. Ale to 10 zł niech wpłynie do szpitala, w którym się leczymy, w naszym powiecie.
Zdaję sobie sprawę, że właśnie z tego okręgu partie polityczne będą wystawiały swoich najbardziej doświadczonych polityków. Jestem kobietą, osobą młodą i nie boję się tej konfrontacji. Dwie największe partie polityczne od 4 lat toczą ciągłą walkę między sobą, dla nas, ludzi młodych, nie robiąc nic. Nadal nie mamy pracy, migrujemy za chlebem, jesteśmy zatrudniani na umowy śmieciowe. Nie zgadzam się z tym, dlatego startuję z list Polskiej Partii Pracy. Oni się kłócą, my wybieramy przyszłość.